Znajdujemy się na Wydziale Zarządzania i Komunikacji Społecznej. Moim jakże serdecznym gościem jest Michał Misiek Koterski.
Dzień dobry.
Został on zaproszony przez studentów Instytutu Studiów Informacyjnych w celu przeprowadzenia wykładu w ramach zajęć. Skoro znajdujemy się na uczelni, jakie jest Pana najlepsze wspomnienie?
Och, no najlepsze, ja, że tak powiem, studiowałem na trzech uczelniach, ale to ta, która była moją taką ulubioną, czyli Szkoła Filmowa w Łodzi, słynna Szkoła Filmowa, to powiem tak, dla mnie takim wspomnieniem, no nie powinienem może tego, nie powinienem może tego mówić, ale dla mnie takim naj, naj, najfajniejszym jest wspomnieniem to, że tam są takie, są dwa budynki. W jednym mieszczą się słynne schody, na których siedział Kirk Douglas, Polański i wielu innych wybitnych i polskich, i amerykańskich gwiazdorów, i to są słynne szkoły, schody szkoły filmowej, a w drugim budynku jest korytarz, na którym może nie, nie siedziały tak wybitne jednostki, ale ja tam uwielbiałem siedzieć i właśnie co było najśmieszniejsze, często zajęcia trwały, a tłumy siedziały na tym, na tym korytarzu i, i odbywały się tam dyskusje o filmie, co najważniejsze, że to nie było na takiej zasadzie uciekania ze szkoły, czy, czy robienia czegoś innego, tylko nie, my uwielbialiśmy siedzieć na tych korytarzach, my uwielbialiśmy rozmawiać o filmach, my żyliśmy tym klimatem szkoły i tym klimatem filmowym, więc tak, więc najbardziej, najbardziej, e, najlepiej wspominam ten, ten, ten korytarz ze szkoły filmowej.
Jak wiemy też, na uczelni nie jest zawsze kolorowo, więc jakie było takie wydarzenie, które utkwiło w Panu w pamięci, które nie było takim, takim świetnym wydarzeniem?
Znaczy, to, to, to wydarzenie akurat miało dwie strony medalu. No ja byłem takim, to też się składało na okres mojego życia, burzliwy bardzo, który nie jest tajemnicą, związany był z uzależnieniami, z którymi się wtedy zmagałem. No i często niestety zarywałem te, te zajęcia, mimo że ja uwielbiałem je i to nie wynikało z tego, tylko po prostu z tego, że no nieraz się doprowadziłem do takiego stanu, że nie byłem w stanie, ale studenci z mojego roku, my mieliśmy niesamowity rok. Taki naprawdę to był rok, że ludzie, którzy już przyszli na tą produkcję, to był, ten kierunek został dopiero co wprowadzony i dopiero co e, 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 jakby się rozwijał, był nowy i, i wszyscy studenci, którzy byli już w zawodzie, pracowali. Może nie jako producenci, ale tu ktoś był klapserem, ktoś tu asystentem kierownika produkcji, ktoś fotosistą, więc generalnie to już byli ludzie, którzy żyli, żyli kinem i byliśmy bardzo, bardzo zżyci do tego stopnia, że e, pamiętam e, Z, z, mieliśmy zajęcia z prawa autorskiego. Znany dzisiaj e, e, profesor Rau wykładał <laughs> u nas, który dzisiaj jest ministrem e, i czy e, chyba jeszcze jest, mam, <laughs> znaczy nie wiem, e, w każdym bądź razie to już sprawdzicie. E, w każdym bądź razie e, no był to jeden z najbardziej takich wymagających i srogich profesorów. Wszyscy się go bali, bo był no mega autorytetem. No i pamiętam, że właśnie były, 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 były jakieś zajęcia, gdzie e, przygotował test, no na który oczywiście ja nie trafiłem e, i moi znajomi w dobrej wierze, z dobrego serca, była ogromna solidarność, po prostu napisali za mnie ten test i oddali. Najgorsze tylko było to, że zrobiło to trzy osoby i jak przyszedłem na wyniki z tego testu, akurat się już pojawiłem, to ten profesor Rau wyczytuje tam wszystkich po kolei i mówi, no a pan, panie Koterski, ewenement. Ja mówię, jak to? On mówi, nie dość, że pana nie było, to jeszcze trzy prace <laughs> zostały. Pan potrafił <laughs> oddać. <laughs> No ja mówię, <laughs> tak. No i to rzeczywiście był taki, no co tu dużo gadać. Kłamstwo wyszło na jaw. Chcieli dobrze i to było bardzo takie miłe i niesamowita to solidarność, że my się wszyscy ciągnęliśmy do, do, do przodu i potem zresztą na tej drodze filmowej często jedni pomagali drugim, tu był ktoś kierownikiem planu, tu ktoś grał, tu ktoś pracował w jakiejś firmie reklamowej, więc sobie pomagaliśmy, i, i, ale to zostało z czasów z czasów studiów i z jednej strony to było ujmujące, no a z drugiej, no co, co będę, co wam będę gadał, sami wiecie, jak to wpaść <laughs> przy całej, przy całym roku i przy wszystkich z takim kłamstwem. No nie polecam, nie jest to nic przyjemnego, nie jest to przyjemne uczucie.
Jakim studentem był Misiek Koterski?
Ja byłem studentem no trudnym, przez to, że właśnie jakby zmagałem się z, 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 z chorobą uzależnienia, ale na pewno studentem pełnych marzeń, takim, który rzeczywiście chciał coś w życiu osiągnąć. E, niestety przez to, że, że przez to, przez to swoje uzależnienie gdzieś taka, jakby to powiedzieć, opinia publiczna e, te skrzydła mi, mi podcinała i tą wiarę w siebie traciłem i zaczynałem wierzyć, że rzeczywiście jestem zły i gorszy i że nic mnie w życiu nie spotka i że no niczego nie dojdę. No ale jak to się mówi, jak to w tych filmach, które zawsze kochałem, e, marzenia się spełniły i dobro wygrało. <laughs> A ja uwolniłem się nie dość, że z choroby uzależnienia, to jednak do czegoś w tym, w tym świecie filmowym doszedłem i dalej się w tym rozwijam, spełniam i, i to jest dla mnie najważniejsze, ale na pewno, ale na pewno tamten okres był dla mnie no ogromną, ogromną nauką, że po pierwsze, e, tak jak mi się też wtedy złudnie wydawało, nie wystarczy być i nie wystarczą talenty, Tylko trzeba po prostu we wszystko włożyć mimo marzeń dużo ciężkiej pracy i się nie poddawać mimo, mimo różnych niepowodzeń.
Piękne, co pan mówi, naprawdę. A jaki był pana ulubiony przedmiot?
Mój ulubiony przedmiot, niech sobie przypomnę.
Jeżeli taki w ogóle był.
No właśnie, czy był mój ulubiony? Znaczy, to była produkcja filmowa, więc dużo było w ogóle takich e, e, przedmiotów, które stricte były związane z planowaniem e, dnia kalendarzowego zdjęć, czy właśnie e, prawa autorskiego. I szczerze mówiąc, to nie były moje e, najulubieńsze przedmioty, aczkolwiek było też e, jakby praca z kamerą i coś takiego, że studenci produkcji musieli zorganizować jakby e, małą produkcję w, w współpracy ze studentami z Wydziału Aktorskiego, Operatorskiego czy reżyserii. I myślę, że to, to najbardziej mnie fascynowało i, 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 i to jakby mm, naj, najlepiej, najlepiej wspominam, jeśli chodzi o taki rozwój osobisty i o naukę, czyli, czyli generalnie e, nie teoria, a praktyka. O.
A czy kieruje się pan w życiu jakimś mottem? Takim zawodowym albo nawet takim może życiowym?
Tak, no to tym właśnie, że wszystko w życiu jest możliwe. No, tak jak mówię, ja najpierw studiowałem marketing i zarządzanie z tego względu, że po prostu wtedy nie, nie miałem pomysłu na siebie e, i, i wiele osób, które to był taki za moich czasów, to było dwadzieścia lat temu modny kierunek, który, który powstał i się wydawało, że jak idziesz na marketing i zarządzanie, to będziesz zarabiał kupę forsy <laughs> i że będziesz menadżerem. No i ludzie, którzy nie bardzo wiedzieli, co chcą w życiu robić, to tłumnie na ten kierunek trafiali. No ale to nie było dla mnie, bo ja się totalnie do tego jakby nie nadawałem. Potem tą produkcję filmową studiowałem i I tak jak mówię, no, przez to uzależnienie nie udało mi się ukończyć tych studiów. Potem scenariopisarstwo, które było bardzo bliskie mojemu, mojemu sercu e, e, i tutaj to, to akurat e, zawdzięczam, że trafiłem na ten kierunek Maciejowi Ślesickiemu, który już widział, że ja jestem, no zmagam się tak z chorobą, że ze mnie nic nie będzie, a wyciągnął do mnie rękę, mimo że to były studia prywatne i mówi: słuchaj, Michał, kurczę, no jesteś fajnym, zdolnym człowiekiem, wybierz kierunek i ja ci dam za darmo ten pierwszy rok, żebyś tylko przylazł tam. I rzeczywiście to było, to było takie no, niesamowite i to mnie zmobilizowało, że ktoś spojrzał na mnie jak na drugiego człowieka, a nie na tego, że już w tamtą stronę nie ma co inwestować, że ktoś zainwestował swoje chęci, swój czas i pieniądze, bo dla niego to były też e, pieniądze. E, I co, dlaczego ja to mówię, że takim właśnie mottem przez to wszystko, że mimo wiele niepowodzeń, mimo że wiele się nie udawało, mimo że zmagałem się z chorobą uzależnienia, na którą, dlatego tak dużo o tym mówię, bo wielu fantastycznych ludzi, których poznałem na swojej drodze, Dzisiaj nie ma, nie żyją. No, ta choroba odebrała im życia e, i, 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 i po prostu, e, a mimo wszystko i tak wierzę, że dzisiaj wszystko w życiu jest możliwe, że mimo tych niepowodzeń trafiam na Uniwersytet Jagielloński i właśnie tak jak pani e, tytułem wstępu przeczytała, daję wykład studentom, więc nigdy nie można tej wiary w siebie stracić, nigdy nie można zakładać, że jeśli dzisiaj coś ci się nie powiodło, to już twoje życie jest skreślone. My często dorabiamy taką, taką, taką jakby, czy taką wagę do, do niepowodzeń, że często, kurczę, ja przynajmniej tak miałem, mówiłem, Jezu, to zawaliłem, albo to się nie udało, to już zniszczy całe moje życie, to już skończy moje całe życie. Nie, to jest nieprawda i dzisiaj powiem więcej. Jestem bardziej wdzięczny za porażki niż za sukcesy. Bo szczerze mówiąc, sukcesy niczego mnie w życiu nie nauczyły, raczej rozbudowywały moją pychę i, e, i wiarę w siebie, że jestem wyjątkowy e, e, i gdzie się zapominałem i często byłem nieprzyjemny dla innych ludzi. A, a, a jednak te porażki były ogromną łaską. To one mi pozwalały zrozumieć, że o kurczę, Michał, chyba tutaj gdzieś się nie wyrabiasz. Albo po czasie ta porażka mm, okazywało się, że e, otwierała mnie na coś zupełnie innego, albo otwierała mi oczy na zupełnie coś innego, na coś, czego nie widziałem, że na przykład robię źle, albo że się nie wyrabiam, albo często porażka, albo niepowodzenie ratowało mnie od niewdepnięcia w ten kierunek, w którym nie powinienem iść, więc nie przywiązujmy wagi do porażek, traktujmy je jako łaski, jako nauki i czerpmy z tego, bo to jest doświadczenie, którym będziemy, z którego będziemy korzystać przez całe życie.
A a propos sukcesów, o których Pan mówił, wielu aktorów, którzy dobrze wykonają swoją pracę, później za nimi ta, ta rola, w którą się wcielili, ciągnie się za nimi całe życie. Czy ciągle ludzie mówią o Panu, o tym, o tym człowieku z Dnia Świra?
Tak, mówią, ale ja to lubię. Powiem szczerze, że ja nie mam z tym problemu. Są niektórzy aktorzy, którzy się obrażają, ale to ja im od razu tłumaczę, nie ma co się obrażać. Ten zawód jest taki, że e, kurczę, naprawdę zmiana pokoleniowa jest szybka e, i, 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 i łatwo można o kimś zapomnieć, więc ja myślę, że z kultowych ról trzeba się cieszyć, tym bardziej dzisiaj w e, dobie internetu, gdzie no, e, gwiazdami albo idolami stają się youtuberzy, a nie aktorzy, że, że, że ten YouTube czy, czy w ogóle social media, czy ten, ten środek przekazu jakby staje się coraz bardziej głównym nurtem i gdzieś filmy czy z kin schodzą do, do platform, na, na różne platformy streamingowe i tak dalej. Więc ja sobie myślę, że jak dzisiaj przychodzi młody aktor, młodego pokolenia, który już wychował się na zupełnie czymś innym i mówi do mnie: Panie Michale, mogę sobie zrobić z panem zdjęcie, jak panu stawiam dziubek?
<laughs> Musisz przyznać, że jak tatuś zrobi dziubek, to nie we wsi.
Co prawda, to prawda, że na twój dziubek nie ma bata. Jest z***isty. To ja jestem szczęśliwy, że to już minęło dwadzieścia ponad lat, a że to pokolenie nie pamięta, że ten film przetrwał próbę czasu i się cieszę z tego. Ja to doceniam, pielęgnuję i wcale się od tego nie, nie odżegnuję. No, zresztą powiem tak, ten zawód jest bardzo trudny. Wiele ludzi, wielu aktorów, no, no trudno się obrażać na taką łaskę, jeśli wielu aktorów na przykład po, po szkołach e, e, często no, nie ma takiej okazji albo takiego szczęścia, żeby w ogóle gdziekolwiek zagrać. Często aktorzy trafiają do zupełnie innych zawodów, bo jest to niestety jeszcze bardzo trudny i niszowy i e, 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 no, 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 no jakby nie ma takiej oferty pracy, żeby wszystkich móc zatrudnić, więc tym bardziej ja, ja doceniam cię i cieszę się i, i mogą mi stawiać dziubek nawet do dziewięć, do setki.
A teraz jeszcze takie ostatnie pytanie. Um, czy może taka krótka lekcja angielskiego?
O ja, no.
<laughs> Czy jest pan w stanie y, odmienić być?
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
No, odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato. Jestem, no już aż taki ten, powiem tak, z angielskiego już nigdy aż takim orłem nie będę, choć może można właśnie nie mówić, e, nigdy nie mów nigdy. No oczywiście z, tą, z tym angielskim to, to troszkę nad wyraz, bo to, to nigdy nie sprawiało mi problemu. I am, you are, <laughs> she, he i it is e, i tak dalej, ale, ale, ale rzeczywiście powiem tak, podkreślę to, dzisiaj jeśli miałbym coś doradzić studentom, chociaż unikam jakichkolwiek rad, to naprawdę wiedza jest w cenie. Jedyne, czego żałuję, bo dzisiaj już mam dużo spraw zawodowych, czy jestem ojcem swojego dziecka, więc jakbym miał, mam mniej przestrzeni na zdobywanie wiedzy, aczkolwiek to mnie nie zwalnia ze zdobywania tej wiedzy, to wiedza zawsze się przyda. Wiedza, języki, ten czas nauki, żeby wykorzystać jak najlepiej, bo to zawsze potem procentuje w najmniejszych rzeczach. Już nie mówię tylko o sferze zawodowej, ale w towarzystwie, kiedy mówisz w innym języku, swobodnie, na świecie, stajesz się obywatelem świata, no to, to jest niż jak tam dukasz i nie możesz zamówić nawet czegoś w tym. To, to, to są takie małe rzeczy, ale które też budują nasze poczucie wartości. E, poza tym, kiedy, kiedy w towarzystwie możesz właśnie e, e, na jakiś temat wypowiedzieć się, o którym inni nie mają pojęcia, to też zawsze wzrastasz w ich oczach i wzrastasz we własnych oczach. Ja No niestety nie przywiązywałem wagi i nie rozumiałem wartości wiedzy, jaka wiedza jest wartościowa i ile może mi w życiu dać. I dzisiaj to jest jedyne, czego w sumie żałuję.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy panu za przyjście, za poświęcony czas i również szczególne podziękowania kierujemy dla studentów Instytutu Studiów Informacyjnych. Zestresowałam.
Nie ma problemu, spokojnie.
<laughs> Zestresowałam się.
Tu na szczęście można wyciąć.
<laughs> Tak. Już zaczniemy od początku?